Tak, kurwa, proszę Państwa, życie na imigracji w Wielkiej Brytanii to jest przejebane życie. Zupki sobie trzeba gotować samemu. Warzywne. Marcheweczka. Chlebek do tego. No bo co innego. No, powiem wam, jest klasa. No, ugotowana zupka. O, wygląda tak.
Pani profesor, pomyślałem sobie, że może pani by mi podpisała.
Jarzynowa. Kto nie umie, to mogę dać przepis zajebisty. No. Tak, kurwa, prosiaczki. Pytacie o ten pas? Żebra połamane.
Nie przejmujcie się.
Tak jest w Wielkiej Brytanii. No. Mydła są ślizgie i człowiek upada. No ja. I na okrętkę. Harry Potter leci.
Panie profesorze, mogę o coś spytać?
I tyle. Coś trzeba w życiu robić. Nie ma to tamto. Proszę, brokuła, kalafior. No, dobrze przyprawiona. Do tego chlebek.
Dementora.
No, moja obiadu, kolacja.
Zanim zemdlałem,
No niestety. Samemu trzeba sobie gotować. Marcheweczka. Zdrowy produkt.
Dementorzy budzą w ludziach
Do zobaczenia w następnym filmie.
Kiedy ją zabili.